Moim ukochanym daniem wigilijnym jest karp w galarecie. Karp po żydowsku faszerowany w galarecie. Gefilte fish. Jest to jedna z trudniejszych ryb do zrobienia, jeśli się nie przestrzega pewnej filozofii i ogromnej ilości czasu, którą poświęcamy dla tego dania. Podstawą, żeby ta ryba była smaczna, jest jej galareta, galareta z karpia, którą się robi bardzo długo, dlatego trzeba o tym pomyśleć wcześniej. Filety z karpia już leżą gotowe i czekają na to, żeby je jutro posiekać na samą gefilte fish, a wszystko to, co z ryby zostało, a to daje klej i galaretę, jest w tej misce. Głowy, ogony, ości, skóra. Nigdy tego nie wyrzucamy, a wręcz możemy się łasić w stoiskach rybnych o to, żeby nam dano tego więcej, żeby zrobić prawdziwą galaretę, a nie zaciąganą sztuczną żelatyną. Potrafi być to najlepsza rzecz do jedzenia w czasie Wigilii, jeśli zrobimy to prawidłowo. Ilość warzyw jest bardzo ważna, a seler rządzi. Seler, cebula i marchewka. Kroimy warzywa grubo, tak żeby szybko się ugotowały i szybko dały swój aromat łbom rybim, ogonom. To wbrew pozorom jest bardzo szybkie robienie galarety, bo mało przy tym pracujemy. Jedyna rzecz, że trzeba mieć ogromną cierpliwość i czas, być w domu cały dzień, aby pilnować tego, żeby naprawdę ten klej wytrącił się z ryby, a to można zrobić tylko na bardzo wolnym ogniu i przez kilka godzin. Będziemy wiedzieć, kiedy będzie galareta gotowa, bo jak bierzemy tak dwa palce albo bierzemy do ust łyżeczkę, nasze usta się lekko zlepiają. I to znaczy, że ta galareta już jest zrobiona. Trzeba ją wtedy doprawić i wyklarować białkiem, a to pokażę Wam następnym razem. Bo teraz ją gotujemy, jak mówiłam, kilka godzin. Kolor jest bardzo fajny i bardzo wdzięczny do ryby. I zielone jego części są fantastyczne. Cebula jest bardzo ważna. Karp i cebula idą w parze. Prawdziwa ryba po żydowsku, czyli gefilte fish, ponieważ jest to naród oszczędny, ma bardzo dziwną proporcję. Jest połowa masy karpia, a drugą połową jest chałka i cebula. Chałka bez waniliny, którą trzeba przygotować, albo po prostu lekkie ciasto drożdżowe.
Lekko słodkie. Trzeba się zaopatrzyć w dobre rodzynki, ja ubóstwiam jasne i znakomite migdały, obrane ze skórki i lekko podrumienione na różowo. Teraz układamy to warstwami. Zaczynamy od selera, który jest twardy, bardzo twardy i robimy łóżeczko z warzyw dla ryby. Potem idzie cebula. I na cebulę kładziemy karpia. Głowy będą się gotować najdłużej. Przepiękne. O! Wkładamy głowy karpia, bo one są najtwardsze i muszą się najdłużej gotować. I resztki karpia, ogony, żeby broń Panie Boże, ryba się nie przypaliła, ma podłoże warzywne. I teraz kończymy też warzywami. Por na samym końcu, więc najszybciej się gotuje. I trochę pietruszki. Resztę dodamy już później, kiedy już będzie gotowa galareta i będziemy aromatyzować to liśćmi surowymi selera, może suszonym koprem, pietrucha. I mamy to. Zalewamy wodą, bez soli, pamiętajmy, ale z przyprawami. Liście laurowe, dużo. Ziele angielskie, 5-6 kulek, 3-4 goździki i pieprz. Woda? Nie za dużo wody. O, więcej wody nie trzeba, bo będzie woda, a nie galareta. Stawiamy teraz na dużą fajerkę, na bardzo mały ogień. I tak musi się gotować kilka godzin. A dalszy ciąg ryby faszerowanej dla Państwa jutro.